Cześć! Chciałabym Wam dzisiaj pokazać album, który wykonałam z kolekcji Flower Fiesta od Craft O'Clock. Jest to bardzo ciekawa kolekcja łącząca w sobie odcienie niebieskiego, różowego oraz takiego ciemniejszego brązu, beżu, coś w tym rodzaju. I to jest właśnie okładka z mniejszego bloczka, natomiast tutaj używałam zarówno małego bloczka 15 na 15, jak i 30,5 na 30,5 cm. Album prezentuje się w ten sposób. Jest on wiązany na wstążeczkę. Na okładce ma taką tekturkę z parą. Jest to ogólnie album na walentynki. Tutaj mamy taką tekturkę od Craftuli. Tutaj są kompozycje kwiatowe, kwiaty takie 3D oraz zwykłe takie wyklejane. I tutaj używałam listków od Lemon Craft oraz kwiatuszków i kwiatuszków od Craft O'Clock. Są tutaj też delikatne cekiny, elementy takie bardziej błyszczące, ale jest tutaj ich dość niewiele. Album z góry wygląda tak. I okładka jest zrobiona z płótna i to jest beżowy atłas. Co ważne, album jest na zdjęcia tylko i wyłącznie wkładane, wsuwane, czyli nie wklejamy tutaj zdjęć, tylko wkładamy. Oczywiście można, natomiast był on wykonywany właśnie w celu wkładania do niego zdjęć, nie wklejania. Tutaj na okładce mamy kieszonkę. I tutaj właśnie, żeby zapewnić możliwość włożenia, nie wklejania zdjęć, użyłam takich narożników. Zaraz pokażę Wam opakowanie. Użyłam takich narożników, które kupiłam w sklepie Paper Concept. Wychodzą one dość niedrogo, natomiast są bardzo fajną sprawą, jeżeli chodzi właśnie o inną opcję w albumie niż wklejenie zdjęć, ponieważ nie każdy to lubi. Niektórzy wolą po prostu włożyć, później wyciągać sobie, ewentualnie wymieniać zdjęcia. I tutaj właśnie wykorzystałam taką opcję. Tutaj mamy wodospad automatyczny na 3 zdjęcia. I tutaj właśnie wszystkie są wklejane. Tutaj trzymany jest na magnesik. Kolejna strona. Tutaj mamy kieszonki, czyli kieszonkę na zdjęcia pionowe i album jest cały na zdjęcia 10 na 15. Może z dwoma wyjątkami, ale o których wspomnę później. I tutaj kolejna kieszonka. Oczywiście może być to zdjęcie poziome, może być pionowe. Następna strona to taka otwierana na 4 strony. I tutaj również są wszędzie, są te właśnie rożki. Otwierana jest na 4 strony. I tutaj jest puste miejsce, można sobie oczywiście tutaj dokleić również rożki i wkleić zdjęcie.
Dalej kolejna. Tutaj jest klapeczka, również zmieści się spokojnie zdjęcie 10 na 15. I tutaj otwieramy do góry, tu również zmieści się zdjęcie. I tutaj wygląda to mniej więcej w ten sposób. I jest tutaj znów kieszonka na zdjęcie. Jest tutaj często kieszonka, ponieważ właśnie ma być to na zdjęcia wkładane. I to była najfajniejsza opcja, jeżeli chodzi o przechowywanie takich zdjęć. Mamy tutaj belly band. I tutaj chciałam, żeby zmieściło się dość dużo zdjęć, przez co wyszedł on dość wysoki tutaj. I dlatego, żeby łatwiej trzymał on zdjęcia, zamontowałam tutaj magnesik, który spokojnie można podnieść do góry, włożyć zdjęcia i przytrzymać. I spokojnie zmieści się tutaj około 10 zdjęć na tej jednej stronie, więc dość sporo. Dalej mamy taką stronę, tutaj również spokojnie wejdzie zdjęcie 10 na 15. Otwieramy, tutaj mamy kieszonkę na zdjęcie taką przezroczystą i tutaj wejdzie albo na styk zdjęcie 10 na 15, albo można sobie delikatnie je przyciąć i spokojnie też wejdzie. A tutaj mamy kieszonkę, również na dobre kilka zdjęć. Dalej. Tutaj jest fajne rozwiązanie, ponieważ mamy takie trzymadełko na magnes. Podnosimy do góry, otwieramy tę książeczkę w górę, mamy miejsce na jedno zdjęcie. Otwieramy w drugą stronę i mamy miejsce na dwa zdjęcia. Przytrzymujemy z powrotem, tutaj magnes śmiało chwyta i mamy jeszcze jedną kieszonkę na zdjęcia. I następna strona. Tutaj mamy taką ramkę, do której zmieści się zdjęcie przycięte, więc 9,5 na 15. Otwieramy do góry całą stronę, żeby tutaj nic nie uszkodzić. Otwieramy tutaj do góry. No i tutaj mamy tak, otwieranie w bok i do dołu. Tutaj również jest miejsce na zdjęcie, można wkleić, można zostawić. Zamykamy, zamykamy. I tutaj mamy bardzo ładną stronę, która bardzo mi się podoba. Jest to pociągnięty wzór, ale są tutaj ukryte kieszonki. Jedna kieszonka oraz druga kieszonka. I tutaj też spokojnie zmieści się zdjęcie poziome. Zamykamy i ostatnia już strona okładkowa. I tutaj znów mamy to rozwiązanie z klapeczkami. Tym razem jest to klapka pionowa. Tutaj w dół pionowa, tutaj również pionowa. I tam do góry też jest to pionowa. Tutaj jest też miejsce na zdjęcie, spokojnie się zmieści 10 na 15. Zamykamy, zamykamy, zamykamy i zamykamy.
Cały album jest właśnie wykonany z tej kolekcji, do której szczerze mówiąc na początku nie byłam przekonana, ale jak zaczęłam z nią pracować, no to już zaczęła mi się podobać coraz bardziej, tym bardziej właśnie jeżeli chodzi o walentynki, bo myślę, że nawet mężczyzna będzie zadowolony z takiego albumu, bo nie jest on aż tak bardzo przesłodzony. Jestem bardzo ciekawa, czy podoba Wam się taki albumik. Dajcie proszę znać. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało ten film i do usłyszenia następnym razem. Pa!